Wierzysz pani w miłość od pierwszego wejrzenia?
O Jezu.
Czyli spotykasz się z dwoma.
W sumie to z trzema.
Szanowni Państwo, już od dawna tęsknimy za pełną salą w naszym kinie, ale już dość czekania. Jesteśmy przekonani, że już niebawem zasiądziecie w tych wygodnych fotelach kina Śnieżka i znów będziecie mogli oglądać na dużym ekranie tak bardzo lubiane przez Was na przykład komedie romantyczne. Dlatego już od najbliższego piątku będzie do tego znakomita okazja. Premierowo w całej Polsce, ale również w naszym kinie komedia, która mamy nadzieję tchnie w tę uciszoną salę nowy powiew świeżości i długo oczekiwanego humoru. Plejada aktorskich gwiazd, zauroczenie od pierwszego wejrzenia, spektakularne miłosne rozgrywki, a w tle wielkie emocje wokół reprezentacji Polski. Zapraszamy na drugą połowę.
Miała prezentować drużyna, bo my nie widzieliśmy żadnego stylu. Ile zagraliśmy dzisiaj dobrych minut? 2 na 90?
Zaskoczyć, zauroczyć, zaimponować. Zrozumiałeś?
Pewnie.
Ma być na Z
Zajebiste. Voilà.
I ktoś tu
Panie Jarosław, pour les connaisseurs. Dla connaisseurs.
I'm too sexy for your party, too sexy for your party. No way I'm disco dancing.
Jarek?
Magda?
So hurry up and let's roll. Just me and you on the road. You know we'll never get
Pierwszy raz w życiu poznałem dziewczynę, która ma wszystko.
To nawet jak na ciebie spektakularny rozmach. Nie no, brawo po prostu.
Ja chcę tylko twojego dobra. A to jest świnia. Chcę zbliżyć się do ciebie tylko po to, żeby cię wykorzystać przeciwko mnie.
Poddajesz się?
Nie no, nie poddaję się, ale...
No raczej.
Co ja tam będę gadał?
Kumacie siacze?
Powiedziałeś jej, że ją kochasz?
A myślisz, że to jest takie proste?
I'm too sexy for my love, too sexy for my love, love's going to leave me. And I'm too sexy for this song.